Z ilu y, kroków składa się taka codzienna pielęgnacja skóry? A może nie codzienna, może każdego dnia wykonujemy co innego.
No tak zazwyczaj jest, ale taka, taka podstawowa, no to składa się z trzech kroków, czyli jest oczyszczanie, tonizacja i nawilżanie. Natomiast jeżeli chodzi o taką bardziej zaawansowaną, bardzo modna jest ostatnio taka pielęgnacja koreańska. Ona rzeczywiście składa się z dziesięciu kroków. Natomiast ja rekomenduję pielęgnację składającą się z pięciu kroków, czyli to jest to oczyszczanie, tonizacja, oczyszczanie, złuszczanie, tonizacja, odżywianie połączone z nawilżeniem i ochrona. Niektóre z tych kroków są bardziej lub mniej rozbudowane, to myślę, że w takiej, takiej luksusowej, <laughs> dłuższej pielęgnacji to rzeczywiście może być to dziesięć kroków.
I to stosujemy codziennie rano?
Nie, codziennie rano nie. Rano pomijamy etap złuszczania, dlatego że nie złuszczamy nigdy naskórka rano, ponieważ po złuszczaniu skóra jest zaczerwieniona, też jest łatwiej ją podrażnić, także robimy to raczej na wieczór, takie złuszczanie. Potem nakładamy krem, który albo na przykład maseczkę nawilżającą, albo właśnie taki krem, który świetnie złagodzi zaczerwienienia, nawilży. Skóra też świetnie się regeneruje w nocy, także rano etap złuszczania pomijamy. Ewentualnie jak zauważymy, że na przykład mamy jakąś, nie wiem, skórki często właśnie takie widoczne na nosie, to możemy trochę złuszczyć, tak, żeby mieć ten komfort. Natomiast cały proces robimy wieczorem.